Wszyscy wiedzą, że własnoręcznie wykonane kartki są najładniejsze. Choć wyglądają na bardzo skomplikowane, są naprawdę łatwe do wykonania. Wystarczy połowa kolorowej kartki z bloku rysunkowego. Kartkę tę zginamy na pół. Ozdabiać będziemy pierwszą zewnętrzną stronę laurki. Można do tego wykorzystać suszone liście lub kwiaty, które zebraliśmy jesienią. Wycinki z gazet, wstążeczki, wykałaczki, kawałki sznurka. Słowem, wszystko, co na pierwszy rzut oka wydaje się niepotrzebne. Wystarczy wyciąć kwiat z kolorowej gazety, podkleić go sztywnym kartonem, a łodygę zrobić z wykałaczki. Do zrobienia doniczki wykorzystamy kawałek kartonu lub ususzony liść. Teraz trzeba wszystko przykleić na pierwszej stronie laurki. Pod spodem można umieścić także krótki tekst okolicznościowy. Na wewnętrznej stronie laurki wystarczy tylko napisać kilka miłych słów dla odbiorcy, zapakować kartkę do koperty i niepowtarzalna laurka jest gotowa do wysłania. Możesz być pewien, że ten, kto ją otrzyma, nigdy wcześniej nie dostał takiej kartki.